Kilka tygodni temu rozpakowałem dla Was chiński smartfon mlais M4 Note. Od tego czasu testowałem wszystkie funkcje urządzenia i przyszła pora, aby przedstawić Wam moją szczegółową recenzję modelu. Jak zawsze w opisie pod filmikiem znajdziecie oś czasu. Zacznijmy od szybkiego rozpakowania. Urządzenie jest od nowości zapakowane w błękitne pudełko z logiem firmy z przodu i specyfikacją techniczną na tylnej części. Zaglądnijmy do wnętrza. Pierwszą rzeczą, która ukaże się Waszym oczom po zdjęciu pokrywy pudełka, jest mlais M4 Note w ochronnej folii. Mój jest w białym kolorze, ale dostępna jest również wersja czarna. Na minutkę odłożę go na bok, aby pokazać Wam, co jeszcze znajdziecie w zestawie. Pod tekturową przegrodą mamy instrukcję obsługi w języku angielskim, ładowarkę USB z europejską wtyczką i jednym amperem na wyjściu oraz kabel micro USB. Przejdźmy do budowy i designu urządzenia. Telefon wygląda bardzo znajomo. Wszystko przez to, że jest niemal identyczny do Samsunga Galaxy Note 4 i to na pewno właśnie tu Chińczycy znaleźli inspirację. Na górze przedniego panelu mamy 8-megapikselowy aparat do selfie, głośnik słuchawki oraz czujniki po prawej. Poniżej znajduje się 5,5-calowy ekran HD w technologii IPS z fabryczną folią ochronną. Na samym dole jest centralnie umieszczony klawisz Home z dotykowymi przyciskami po obu stronach. Korpus urządzenia jest wykonany ze stali nierdzewnej. Z prawej strony mamy metalowy przycisk regulacji głośności, na dole pierwszy mikrofon, a z prawej strony przycisk Power. U góry urządzenia znajdziecie port microUSB do ładowania i wymiany danych oraz gniazdo słuchawkowe jack. Na odwrocie Mlaisa M4 Note mamy 13-megapikselowy aparat z diodą LEDową. Poniżej widnieje logo producenta oraz główny głośnik. Tylna klapka jest z plastiku i ściągamy ją poprzez podważenie w prawym rogu. Przy ściąganiu miałem wrażenie, że plastikowe zaczepy się połamią, gdyż nie należało to do najłatwiejszych zadań. Pod tylną klapką mamy baterię litowo-jonową o pojemności 2400 mAh w folii ochronnej. Tutaj znajdziecie również slot na karty microSD oraz sloty na karty SIM w standardowym rozmiarze oraz drugi na microSIM. Ogólnie spasowanie urządzenia jest dość dobre, a do jakości wykonania nie miałem większych zarzutów. No może poza jednym. Na dole pod ekranem w moim egzemplarzu znajdowała się mała, ledwo zauważalna przerwa. Specyfikacja naprawdę robi wrażenie. W urządzeniu mamy czterordzeniowy 64-bitowy procesor MediaTek MT6732 z grafiką Mali T760, 2 GB pamięci RAM oraz 16 GB pamięci wewnętrznej z możliwością rozszerzenia przez slot na karty microSD.
Smartfon posiada wsparcie dla pierwszego, trzeciego, siódmego i 20 zakresu LTE i posiada Bluetooth w wersji 4.0, GPS i GLONASS. Podczas testu GPS mlais M4 Note niestety nie wyłapał żadnych satelit. Podobnie wyglądała sytuacja, gdy włączyłem sieci komórkowe. Moduł GPS w egzemplarzu jest po prostu uszkodzony. Być może jest to jednak odosobniony przypadek. Smartfon pracuje aktualnie pod kontrolą Androida 5.0 w praktycznie czystej odsłonie bez żadnych nakładek. W teście wydajności Antutu Mlais uzyskał przyzwoity wynik wynoszący 33 196 punktów, co stawia go powyżej np. LG G3. Podczas codziennego użytku telefon działa bardzo dobrze, a podczas kilku tygodni testów nie zauważyłem spowolnień. W wymagających graficznie grach, takich jak Real Racing 3 czy Modern Combat 5, urządzenie radziło sobie dobrze. W Real Racing 3 zdarzały się jedynie okazjonalne spowolnienia, a Modern Combat 5 chodziła płynnie. Niestety podczas grania telefon wyraźnie się nagrzewał. Główny głośnik mlais M4 Note jest zmieszczony z tyłu urządzenia. Nie jest to idealna lokalizacja, gdyż dźwięk rozprasza się w przeciwnym kierunku do użytkownika. Lokalizacja to jednak nie jedyny problem. Jakość dźwięku pozostawia wiele do życzenia, a głośność jest niska. Mlais M4 Note został wyposażony w 5,5-calowy panel IPS LCD o rozdzielczości 1280 na 720 pikseli. Chociaż zagęszczenie pikseli nie należy do najwyższych, to przy normalnym użytkowaniu te są zauważalne tylko po bliższym przyglądnięciu. Ekran ma ładne kolory i jasność. W moim egzemplarzu znalazłem jednak kolejny defekt. W dwóch miejscach ekran posiadał jaśniejsze plamki dostrzegalne na białym tle. Jak już wcześniej wspomniałem, mlais M4 Note pracuje pod kontrolą Androida 5.0 Lollipop w niemal czystej odsłonie. W urządzeniu jest oczywiście również język polski, jednak w kilku miejscach brakuje tłumaczenia. Przykładem jest menu gestów. Jak już wspomniałem przy okazji filmiku z unboxingu, w mlais M4 Note nie mamy praktycznie żadnych dodatkowych aplikacji, a lista preinstalowanych jest bardzo krótka. Mlais M4 obsługuje dwie karty SIM i w ustawieniach znajdziemy menu zarządzania kartami. Do telefonu możecie zakupić pokrowiec typu flip z okrągłym wycięciem. W menu ustawień wyświetlacza znajdziecie ustawienia S-View, gdzie możecie włączyć wyświetlanie w okręgu. Tak możemy wyświetlić zegar analogowy lub cyfrowy i kontrolować muzykę.
16-gigabajtowa pamięć urządzenia jest podzielona na dwie partycje. Nie wiem, dlaczego Mlais zdecydowało się na takie rozwiązanie. Na szczęście mamy również slot na karty microSD. Na liście ustawień mamy ustawienia gestów. Pierwszym dostępnym jest podwójne tapnięcie, aby wybudzić ekran. Niestety ten gest nie działa. Kolejne na liście polegają na narysowaniu danego wzoru na wyłączonym ekranie, aby uruchomić daną aplikację i z nimi nie było problemów. Mlais M4 Note posiada baterię litowo-polimerową o pojemności 2400 mAh. W połączeniu z dużym ekranem o przekątnej 5,5 cala nie można spodziewać się cudów. Podczas intensywnego użytkowania z włączonym LTE telefon wytrzymywał mi zaledwie kilka godzin, a czas pracy na ekranie wynosił tylko około 2 godzin, co jest jednym z najniższych wyników, jakie spotkałem. Przy mniej intensywnym użyciu, głównie w zasięgu sieci Wi-Fi, uzyskiwałem około 3 godzin pracy na ekranie. Przejdźmy do aparatu. Mlais M4 Note posiada 13-megapikselowy moduł z matrycą CMOS, przesłoną f/2, autofokusem i flashem LEDowym z tyłu oraz 8-megapikselowy szerokokątny moduł z przesłoną f/2.2 z przodu. Aplikacja aparatów mlais M4 Note ma dość standardowy układ, gdzie w pozycji horyzontalnej po lewej stronie znajdziemy wybór trybów, a po prawej przycisk migawki, nagrywania wideo oraz ustawień. Na liście trybów znalazły się tryb normalny, tryb żywego zdjęcia, upiększania twarzy, panoramy oraz zdjęcia z różnych kątów. W ustawieniach możemy zmienić lokalizację do zapisywania zdjęć, zmienić ekspozycję, balans bieli, dostosować parametry zdjęć i wybrać opcję antymigotania. W ustawieniach fotografowania możemy dodatkowo włączyć robienie zdjęć komendą głosową, włączyć wykrywanie twarzy oraz zdjęcie po wykryciu uśmiechu, włączyć automatyczną selekcję sceny, ustawić timer, wybrać jedną z dostępnych rozdzielczości lub zmienić wartości ISO. Fotografie wykonane mlaisem M4 są ok, jak na urządzenie z tej półki cenowej. Niektóre ujęcia są prześwietlone, a tryb HDR często powoduje, że na zdjęciu widać ruch. Telefon dobrze radził sobie z ujęciami makro, a na plus zasługują również zdjęcia w słabych warunkach oświetleniowych. Rezultaty są bowiem naprawdę przyzwoite. Materiał wideo w maksymalnej rozdzielczości Full HD nie wygląda zbyt dobrze, a aparat często szukał ostrości. W opcjach mamy również tryb nagrywania poklatkowego i tutaj rezultaty są bardzo fajne.
Czy mlais M4 to telefon, którym warto się zainteresować i czy model może się równać do flagowych propozycji? Początkowo urządzenie zrobiło na mnie bardzo dobre wrażenie. Jakość wykonania jest dobra, specyfikacja techniczna dość mocna, model jest atrakcyjny cenowo, a wisienką na torcie jest niemal czyste wydanie oprogramowania Android Lollipop. Niestety podczas kilku tygodni testów mój początkowy entuzjazm został drastycznie ostudzony, a ja odkrywałem kolejne wady modelu. W moim egzemplarzu moduł GPS w ogóle nie działał, a na ekranie pojawiły się dwie jaśniejsze plamki. Te wady mogą być jednak odosobnione. Mlais M4 Note ma dodatkowo bardzo krótki czas pracy na baterii, pamięć podzieloną na dwie partycje i słaby głośniczek, a gest podwójnego stuknięcia, aby wybudzić ekran, nie działał jak należy. Gdyby nie wyżej wymienione wady, mlais M4 Note byłby modelem godnym polecenia. Niestety ich spora lista w połączeniu z brakiem serwisu na terenie naszego kraju czynią tę propozycję mało atrakcyjną nawet w cenie $155 plus ewentualne opłaty przy sprowadzeniu. Mam nadzieję, że spodobała Wam się moja recenzja. Jak zawsze czekam na Wasze komentarze i opinie na temat modelu. W opisie znajdziecie również link do strony, gdzie możecie kupić telefon z darmową dostawą do Polski. Nie zapomnijcie o polubieniu filmiku i subskrybowaniu kanału. Do zobaczenia.